Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was historię Victory Royale. I powiem wam szczerze, że nawet nie myślałem, że tyle wersji tego wszystkiego było. Zacznijmy sobie oczywiście od O G Victory Royale, a wy zacznijcie od tego, żeby zaspamować łapką w górę pod tym odcinkiem. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ takie historie pojawiają się co tydzień. Zacznijmy, widzowie, od O G Victory Royale i zobaczcie, jak w ogóle inaczej kiedyś ta gierka wyglądała. To, co oglądacie, to nie są moje klipy, to są klipy znalezione w internecie i są one przeróżne, także postaraliśmy się tutaj znaleźć wszystko. No jak widzicie, niektóre są edytowane. No tu musi chyba ziomek dwa kill. No jeszcze jeden kill i będziemy mieli. I zobaczcie, tak to kiedyś wyglądało. Po prostu mieliśmy napis Victory Royale e, bez żadnych dodatkowych efektów. Zobaczmy, jak to, co mamy dalej. New Victory Royale. Ja pamiętam, jak Ninja reagował właśnie na to New Victory Royale. Tylko nie pamiętam, który to był sezon. Fajnie by było, jakbyście mi napisali w komentarzu, który to jest sezon. Zobaczcie, Heavy Pompa, która jest teraz, Scar, Cicha M K, C cztery, duże potki. Zobaczcie, jak duże potki w ogóle wyglądały. Jestem ciekaw, co za tydzień będziecie chcieli zobaczyć. O, i proszę.
Oh, what the fuck?
O, tutaj ziomek nawet skomentował.
Yo, they, they changed the Victory Royale win thing.
O, czyli, że...
Why can't the pros zoomed in?
<laughs> No, to był, to był szok wtedy.
What the
To był naprawdę szok. Ja to pamiętam, jak sam dostałem pierwszy raz takie Victory Royale. Tutaj mamy Gateway. Gateway? Chyba tak. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. I tu trzeba ogółem zanieść lamę, którą się niesie na plecach, do tego busa, która, który lata. O, widzicie, ten ziomek z przodu tutaj ma. No i e, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Ja zawsze się bałem, że mnie podwalą w tym trybie, ale jakoś ten tryb taki... Napiszcie, czy wam się podobał ten tryb, bo mi to tak... Tak średnio, bo był on w miarę chyba prosty. No i tak wyglądało to. Gateway complete. Dance Domination. Wow. Ja nawet nie wiem, czy grałem ten tryb. Chyba grałem, ale... Czy ja go wygrałem kiedykolwiek? Tutaj e, chodzi o kile, no nie? Żeby kile tutaj kto pierwszy zrobi albo sto, albo osiemdziesiąt, albo tam tańczy na tych. Już no tego było, tego było naprawdę dużo. To jak widzicie, zaczyna się wszystko kończyć i powinniśmy to zaraz dostać. Ile w ogóle itemów na ziemi? Ej! Skąd tyle itemów? Patrzcie się, ile tutaj... O! Bardzo podobne do New Victory Royale, ale mamy dodatkową to jakby blaszkę pod spodem. Eee, samolotowe zwycięstwo. To fajny tryb, w sensie ciekawy, że na samolotach się lata, no fajne. Fajne to było. No i zobaczmy, tutaj mamy osiem sekund i dostaniemy, zobaczmy. No fajny tryb, bo tu jak wylatywaliśmy, to wtedy ginęliśmy chyba od ziemi, jakoś tak to było. Ja tych trybów też tak nie grałem kiedyś. Nie wiem dlaczego. One też, wiecie, no. O. Także tak to wygląda. W ogóle napiszcie w komentarzu, które według was jest najlepsze. Ja wam zaraz dam moją opinię. Endgame Victory Royale. A, że to Thanos, Thanos, Endgame. Ej, czekajcie. Bo to mi się wydaje... Aha.
Balance, res... No, może nie będę czytał. <laughs> Także tak to wygląda. Chyba jeszcze take the L-kę. Aj, te stare czasy Fortnite'owe. Wix? Wix? Bounty? Aha, że się jest Johnny Wickiem. A, to wtedy było i wtedy trzeba było pilnować jakoś tak, czy tam zbierać jakieś monety. I ile tych trybów już było? Historia trybów by była fajna, no nie? Napiszcie w komentarzu, czy historia wszystkich trybów, to by było super. Także zobaczmy, co będziemy mieli tutaj. Ej, fajne, fajny, fajny odcinek, mega ciekawy, tak myślę, że te historie są naprawdę mega ciekawe. O, to jest ładne. To jest ładne, ktoś tam, <laughs> ktoś tam Horde Rush Victory Royale. O, to jestem ciekaw, jak to wyglądało. Kiedy to było? Aha, to teraz jakoś. Zobaczcie, bo tutaj mamy bossa. Aha, no tak, no to było niedawno. W ogóle fajny to był tryb, można było bić rekordy, fajne. To mi się podobało. Szkoda, że te tryby są tak krótko, no nie? Bo one są na chwilę, no i... No i tyle. No dawać, dawać to Victory Royale. Ile jeszcze? No i mamy. No w porządku. O, i to jest moje ulubione Victory Royale. Jeszcze mam jedno ulubione. E, I to jest Summer. Tutaj, o, to jest sezon dziesiąty? Chyba tak. Chyba tak, chyba to był sezon dziesiąty? Chyba, chyba tak. Ta mocna, mocna pompa, patrzcie się. Mocna pompa, chociaż nie wiem, czy ona już nie została... O, dawaj go. Nie wiem, czy ona nie została ee, osłabiona. O, i Summer Royale. Cox. Mega kozak. Mi się to mega podobało. O, Nightmare Royale. O, to jest sezon czwarty albo piąty. Już nie pamiętam, widzowie, który to był sezon, tak szczerze. E, z, z tym Starkiem. I tutaj można było się zamienić w ducha i to było normalnie podczas gry. To nie był tryb. Ej, to też jest ładne. To też jest ładne. Przyznajcie szczerze, że to też jest mega fajne. Nightmare Royale. Super. Dobra. Co będziemy mieli dalej? Dalej jestem ciekaw. Mega fajny odcinek, widzowie. Mega fajny odcinek. Payload Victory. To jest tryb.
Payload contested.
Ja chyba tego w ogóle nie grałem, ty. Ja chyba tego, widzowie, w ogóle nie grałem. Co to jest, ty? Graliście ten tryb? Ja tego chyba w ogóle nie grałem, ale...
Nine, eight,
Nine, eight, seven, six. Jaki dźwięk w ogóle.
four,
Four, three, two, one.
two.
Sorry, musiałem. Eee... A, your team. No dobra. Drop Zone Victory. Bardzo podobne, ale jakie głośne. Mam nadzieję, że wam to ściszę. Ale muzyka fajna. Sezon drugi. Midas.
Fajny, fajny, fajny tryb. I w ogóle kiedy ja to nagrywam, bo tu pewnie dużo osób napisze, Rafa, co ty gadasz? W sensie, bo teraz też będzie za niedługo sezon drugi. osiemnastego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Operation, Operation, Operation Royale. Co to? To też jakiś... Ej, czemu ja nie grałem tych trybów? Ja niektórych... Co on tam niesie? Escort. Mamy eskortować ziomeczka i trzeba dojść w to miejsce. No okej.
Attackers win.
Tak szczerze, fajny ten dźwięk tej kobiety, co tak mówi, coś tam, win, ale jakoś mi nie pasuje. No ale chociaż no to był sezon drugi. Tutaj też jakieś, zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Czyli tu mamy te... Aha, no dobra, Marvel. Co? O. No tego jestem ciekaw. Yy, turnieje tak były rozgrywane w tym trybie. One były takie strasznie... Nie wiem, czy pamiętacie, że, że jeden miał rzeczy w ogóle niepotrzebne, a drugi miał bardzo fajne. Mhm. O. A, tutaj taki tor, patrzcie się tutaj po prawej stronie. Okej. Co dalej, co dalej, co dalej jeszcze będziemy mieli? Tutaj mamy około dwadzieścia typów winów tego wszystkiego. Bounty Royale. Który to sezon? Który to sezon? Piąty? Sezon piąty? Pleasant? Tak, sezon piąty. Ro, yy, rozdział drugi. Okej. Co dalej? Ej! Ej, to jest dalej chyba to samo. Dobra, to jest dalej to samo. Co myślę, o co chodzi? Okej. Okay. Aha, i takie coś. Takie Bounty Royale. No dobra. Winter Royale. O, Winter Royale. To na pewno było, było fajne. Tylko czy to jest to Winter Royale? To chyba jest jakiś błąd. A nie, bo wtedy chyba było normalne. To też sezon piąty. O, uwaga. Tak, Winter Royale. Fajne. Winter Royale to jest moje drugie ulubione. No i przejdźmy. O, jeszcze ta muzyka. Shockwave Victory.
Ah!
Co to było?
This the this person was like, at the time I played with him, he wasn't that good. I just can say that. <laughs> Because that
<laughs> Fajnie, fajnie w ogóle takie losowe klipy pooglądać, nie? Fajne.
ah ah and
A to jest to odbijanie, tak. I jaki tu jest winek? I co, nie ma nic? To dziwne. Tutaj albo jest jakiś błąd, widzowie, albo po prostu tak było. Pewnie zwykłe Victory Royale tam było. To, co to, co, co to jest, bo nie zdążyłem przeczytać? Tu się właśnie tym samolotem. A, ucieczka. Escape. Escape. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Co to za dźwięk w ogóle? Niektóre klipy są, no widzicie jakie są. Dobra, tutaj mamy szybka ucieczka. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. I zrobione. I to też ładne. To też ładne. Escape. Imposter. Impostor? Impo... Im, no, wiecie co. Among Us. Fortnite. Zobaczmy. Mamy tutaj... Ten gość jest impostorem, z tego co widzę. On go eliminuje. Tak, tak jest. Boom. Victory. The agents... No, czyli agenci zostali wyeliminowani, a zdrajca wygrał. Także, no, dwóch dokładnie zdrajców. Chyba, chyba tak. E, no i najnowsze, czyli e, Victory, czyli królewskie zwycięstwo. O tak to, po, po polsku. No i let's go. I tak ono wygląda. Tutaj macie kolejną historię, jeśli jej nie oglądaliście, wpadajcie na ten odcinek, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał Kod Ewela w sklepie i oczywiście wpadajcie na odcinek do Eweli, bo tam odpowiadaliśmy na trudne pytania.